No myślę, że czujemy się świetnie, bo wiadomo, wygraliśmy e, z Legią Warszawa u siebie przy pełnym stadionie, więc e, jest to coś wielkiego i no jesteśmy mega, mega zadowoleni.
Do końca e, ligi już tylko parę kolejek, my na tym trzecim miejscu e, się trzymamy po takim ważnym właśnie, jak powiedziałeś, zwycięstwie. E, co dalej?
No my już y, jakby mówiliśmy to i, i jakby wiemy o tym, że, że naszym celem jest wygranie do końca wszystkich meczy i, i do tego będziemy dążyli, e, żeby po kolei wygrywać e, każdy mecz.
Teraz jest bardzo ważny moment dla drużyny, dla nas. E, mamy szansę być kolejne sezony z medalem, tak, e, dlatego robimy wszystko. A dzisiaj wiedzieliście, że bardzo ciężki mecz z Legią, ale walczyliśmy, walczyliśmy, wierzyliśmy do końca i nasze kibice niesamowite byli dzisiaj, co dziękujemy bardzo i bez nich by ten zwycięstwo by nie było na pewno.
No trzeba to, to zauważyć, specjalistą jesteś w tym sezonie i nie tylko, w poprzednim też tak było. Od tych kluczowych goli. Gole Vahana dają zwycięstwo. Ja wiem, że zaraz powiesz, że cała drużyna najważniejsza i się cieszy, ale, ale to jak wchodzisz z ławki i strzelasz gola, to coś chyba co daje takiego fajnego kopa.
No mogę powiedzieć, że od pierwszego dnia tak bardzo lubiłem ten klub, e, miasto, drużynę, wszystkim, że, że jestem bardzo wiadomy, że musimy w każdym meczu, czy będziemy mieć takie szanse. Najważniejsze takie ciężkie momencie, gdzie potrzebujemy ten e, strzał, który e, da nas trzy punkty, to nie wiem, po prostu bardzo lubię ten klub, a dla tego klubu chcę robić wszystko, aby a, a kibicować drużynie, całego klubu, żeby e, ciaś, e, zawsze byli e, szczęśliwi.
To był gol e, taki jednego pokoju hotelowego, bo razem z Kowalem jesteście w pokoju, on asysta, ty gol, więc, więc w ogóle taki przyjacielski gol.
No tak, tak, dzisiaj tak padło, jesteśmy bardzo szczęśliwi z Kowalem, bardzo dobrze rozumiemy jeden drugiego. A mam nadzieję, że następny mecz ja dam asystę, a Kowal będzie strzelał bramkę.
E, personalnie ten gol e, fajnie, bo, bo, bo jakiś czas ich nie było.
No tak, ja gdzieś długo myślałem o, o tym golu z dystansu, też y, z chłopakami rozmawiałem. E, teraz nawet y, przed meczem jeszcze z Sebą Kowalczykiem y, mówiłem, że, że chciałbym y, strzelić z dystansu. On też mi powiedział, że, e, że, może, że może wpadnie, więc, y, więc jakby osobiście jestem e, bardzo, bardzo zadowolony.